Pomóc?
Możesz to wziąć.
Laptop jest tylko dodatkowym utrudnieniem.
Tak,
Nie zabierajcie tego laptopa.
Napisałem SMS-a.
Ej, to trzeba zamknąć laptopa non stopą.
On zamknie, będzie schodził, już tak robił.
Ja puszczę jakiś podkład muzyczny do tego.
Mama do mnie napisała.
Kto?
Mama do mnie napisała.
To zejdź, później odpiszesz.
No pyta się, kiedy wracam. Tutaj napiszę, że nigdy.
Nie wiesz.
Tak.
Damian, nie pisz teraz.
Muszę zapłacić za czynsz.
Damian, Kuba.
Jak się kochacie?
Co robimy?
Jak się kochacie? Buziaczek jakiś.
Mary, nagrywaj.
Kochające się pary.
A z nim czy jak myślał?
O Boże, co
Ty, a próbowałeś tak wejść tam?
A Damian już wszedł!
Jeszcze raz! Jeszcze raz!
Chowało w ogóle co innego.
A pierwsza krzyczała, weź się dokręci.
Ej, on tam jest.
Okej.
Damian spadł stamtąd.
Nie, ty!
Damian spadnij jak wczoraj.
Tu jest. Nie, nie spadnij, nie spadnij. Zejdź normalnie.
Spadaj,
Zejdź normalnie, ty.
Przeklęte dziecko.
Spadnie jak wczoraj jednak.
Nie, bo tam jest moja kurtka.
Spadnij, jednak będzie fajniej.
Jak wczoraj.
Zejdziesz.